Pochwalony Jezus Chrystus. W piątek, ostatni dzień naszej pracy w tym tygodniu, a jednocześnie w roku liturgicznym, bo już w niedzielę Adwent. Kochani, dzisiaj w Ewangelii słyszymy takie słowa, które mówi Pan Jezus. Patrzcie na drzewo figowe i na inne drzewa. Gdy widzicie, że wypuszczają pączki, sami poznajecie, że już blisko jest lato. Podobnie mamy rozpoznawać znaki czasu. Rozpoczynamy Adwent, a to jest bardzo konkretny znak czasu. Nie jest to zwykły Adwent. Jest inny niż rok temu. Rok temu była pandemia. Rok temu nie było wojny. Rok temu był zupełnie inny czas. Nie było takiej inflacji. Było inaczej. Rozpoczynamy Adwent w tych konkretnych okolicznościach, bardzo burzliwych i trudnych. Jak jest z moim sercem? Jak chcę go przeżyć? Czy chcę tak samo jak rok temu? Czy jak dwa lata temu? Przypomnij sobie, co już było w twoim życiu. Popatrz na znaki czasu, które były i jak to, co się teraz zaczyna, planujesz przeżyć ku swojej przemianie. Wiele od nas zależy, od naszego nastawienia, od naszego podejścia. Możesz ten czas wykorzystać, ale trzeba zacząć od razu. Nie ociągać się, tylko Boże, czego chcesz ode mnie? Jak ma ten czas Adwentu wyglądać? Mam nad czym się zatrzymać, nad czymś popracować? Popatrz w serce, zapytaj Boga, nie bądź w tym sam. Możesz zobaczyć, jakie są sytuacje w życiu, które wymagają zmiany, które są trudne. I Panie Jezu, czym mam się zająć? To są moje trudności, które teraz przeżywam. To są moje jakieś dramaty, nałogi z rzeczy, gdzie upadam często. Nad czym mam się skupić? Bądźmy w tym hojni dla Pana Jezusa. Do tego was bardzo zachęcam, żeby cali się Jemu dać ku naszemu nawróceniu. Rozpoznaj znaki czasu. Ja też to mówię do siebie. Rozpoznaj znaki czasu. Jak, jak to wykorzystać, że jest czas przygotowania do Bożego Narodzenia? Miejcie dobre pomysły, ale nie bądźmy w nich sami, tylko pytajmy Jezusa. On nam podpowiada, byleby usłyszeć, co nam mówi w sercu. Jak jest zaproszenie Boże w odpowiedzi na to pytanie, to za tym idź. A na refleksję błogosławię wam, aby dobrze rozpoznać znaki czasu, znaki swojego życia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Będziemy mieli teraz ostatnią niedzielę miesiąca, zatem gorąco zapraszam na mszę z modlitwą o uzdrowienie. W Łodzi razem z transmisją na YouTubie, na kanale Mocni w Duchu, a w Szczecinie zapraszam na godzinę siedemnastą do Dolnego Kościoła i będzie uwielbienie i msza z modlitwą o uzdrowienie, która rozpocznie się o godzinie osiemnastej.
Kto może, kto jest z okolic Szczecina, przyjedźcie, pomodlimy się razem na żywo. Bardzo, bardzo Was zapraszam. Jezuici w Szczecinie są na ulicy Pocztowej dwadzieścia dwa. A teraz pomodlimy się teledyskiem Daj mi usłyszeć Twój głos. Niech to będzie pomoc w rozpoznawaniu znaków czasu. Tutaj wersja po, po polsku, a tutaj wersja po włosku. Kto jak woli, możemy się oboma pomodlić. Niech to nam służy jako modlitwa. Panie, chcemy Ciebie usłyszeć. Do zobaczenia.